Siemano, z tej strony Don Carmelone.
I Poldi.
Dzisiaj zagramy sobie w ten niedzielny wieczór na treningu w kooperacjach. Jak tam, Poldi, masz broń?
Mam, co idziemy?
Idziemy, czadu. Ja tych po prawej tradycyjnie, ty po lewej.
To ja lewą. Spoko.
Dobra. Jest, pięknie.
Uważaj na cywila.
Wiem, właśnie już się przyzwyczaiłem do tego. Czekaj, bo tu... O tym jednym zapomniałem tu na dole. Albo w niego strzeliłem, a... Kurczę, no.
Oj.
Akurat wiesz, tak się połączyło, że przebiło tarczę, no i sam wiesz jak to. Zabrałeś mi ich.
Sorry.
Uważaj tu na sołpa.
Dobra.
Pięknie. No to za chwilę zobaczycie nas w następnej misji. Do zobaczenia.